Ciao, I'm Anton Tolhoek and just watch TurDeTur.
Witam Was serdecznie w kolejnym nieregularniku Tour de France. Powiem Wam szczerze, nie porwał mnie ten pierwszy tydzień tegorocznej Wielkiej Pętli, chociaż oczywiście działo się sporo, poczynając od tego pięknego zwycięstwa Romana Bardet, który wystawał już na podium Wielkiej Pętli, był przecież drugi i trzeci, ale to było już dosyć dawno temu, miał też wygrane etapy, no ale po raz pierwszy w karierze założył żółtą koszulkę, spełnił swoje marzenie po tym przeskoku do ucieczki, po tej pięknej pracy Franka van den Broeka. No a to był pierwszy etap, jeszcze wyścig jechał we Włoszech, to był etap do Rimini, później mieliśmy etap z Cesenatico do Bolonii, no i tutaj najszybszy Kevin Vauquelin. Dwa francuskie zwycięstwa na początek tegorocznego wyścigu, oczywiście wielka radość gospodarzy. Kolejny etap, no tutaj okazuje się dosyć zaskakująco, słuchajcie, że królem polowania, jeśli chodzi o etapy sprinterskie, jest Biniam Girmay. Nie Groenewegen, który wprawdzie ma jeden etap na swoim koncie, no ale jednak przy dwóch Erytrejczyka to jest mało, to Biniam Girmay jedzie w zielonej koszulce i powiększa swoją przewagę. Jasper Philipsen no na razie zawodzi. Zawodzi, ma wprawdzie Mathieu van der Poela, no ale nawet ta para nie jest w stanie na razie niczego zrobić. Więc no, Biniam Girmay naprawdę wielka, wielka feta w Erytrei. Słuchajcie, to jest niesamowite, co się dzieje w tym kraju po jego sukcesach. Zresztą Biniam Girmay mówi o tym, że w Erytrei kolarstwo jest bardzo popularne, tak więc niewykluczone, że już wkrótce zobaczymy kolejnych świetnych zawodników z tamtego kraju. No i po tym zwycięstwie Girmaya kolejny etap to już było Galibier, to już była poważna przeprawa i tym razem no, Tadej Pogacar, to było to jego pierwsze sprawdzam. Pierwsze sprawdzam, które może nie przyniosło jakiegoś piorunującego efektu, ale jednak no, wygrana etapowa. Widzieliście tę pogoń później kolejnych kolarzy, drugi na tym etapie był Remco Evenepoel, później Ayuso, Roglic, Vinigo, Rodriguez, no więc właściwie wszyscy ci kolarze, o których mówiło się w kontekście podium tegorocznego wyścigu, byli tam blisko, no ale to jednak Tadej Pogacar pokazał swoją klasę. Kolejny etap to moim zdaniem największe jak na razie wydarzenie tegorocznego Tour de France. 35. zwycięstwo etapowe Marka Cavendisha. Słuchajcie, rozmawialiśmy o tym z Przemkiem Niemcem, ale no myślę, że warto o tym przypominać, warto to powtarzać, bo Cav zrobił coś nieprawdopodobnego, słuchajcie, naprawdę nieprawdopodobnego. To, że to już mówiliśmy, że on się podniósł po tych depresjach, po tym wirusie, po tym wszystkim, kiedy chciał kończyć karierę, ale przede wszystkim to, że on po tym ubiegłorocznym upadku wstał, wrócił do treningów, przedłużył karierę o rok i wygrał, ustanowił ten nowy rekord wszechczasów, jeśli chodzi o wygrane etapowe w Tour de France.
To jest coś nieprawdopodobnego. Czapki z głów, czapki z głów przed Markiem Cavendishem. Słuchajcie, a zdjęcia, które dzisiaj oglądacie, nie wiem, czy zauważyliście, są troszkę inne, bo to są zdjęcia Szymona Gruchalskiego. To nie są zdjęcia ASO, to są zdjęcia Szymona Gruchalskiego. Z Szymonem byłem dziś w dniu przerwy w kontakcie i Szymon powiedział, że spokojnie mogę wam jego zdjęcia pokazywać, mogę jego zdjęć używać do ilustracji w moich filmach o Tour de France. Szymon jest na tym wyścigu. Swoje przygody zresztą świetnie opisuje na swoim profilu facebookowym, a tych przygód ma tam mnóstwo. Nie są to niestety zbyt fajne przygody, dużo problemów jest na tym wyścigu, ale to możecie sobie o tym poczytać na profilu Szymona. Myślę, że Szymon kiedy wróci, bo on później jedzie prosto na igrzyska, później prosto na Tour de Pologne, ale kiedy wróci po tym wszystkim, to mam nadzieję, że usiądziemy i porozmawiamy sobie i o historii niektórych z tych zdjęć, bo jak sami widzicie, to te niektóre zdjęcia to jest po prostu poezja, to nie jest po prostu sportowa rywalizacja, to jest też coś, co mnie ujmuje w kolarstwie, nie tylko sportowa rywalizacja, słuchajcie, tu jest znacznie, znacznie więcej. Jak powiedział mi kiedyś Marco Pastonesi, milion historii jest na każdym kolarskim wyścigu i to nie są tylko historie o rywalizacji, to nie są tylko historie o tym, kto ten wyścig wygra, a kto nie. To jest jeszcze mnóstwo innych rzeczy i o nich właśnie też bardzo ładnie pisze Szymon, tak jak spotkanie z panem Janem, 80-letnim, który niedawno na swoje 80. urodziny po raz pierwszy był w Polsce, bo wyjechał, rodzice go zabrali, kiedy miał kilka miesięcy do Francji, tam żył, mówi świetnie po polsku, zawsze tęsknił za Polską i był teraz, wnuki zabrały go w prezencie do Polski. Mówi świetnie po polsku, bo mówi, że mama zawsze pilnowała tego, żeby po polsku mówił. Takie i inne historie możecie przeczytać na profilach Szymona Gruchalskiego, ale przede wszystkim możecie zobaczyć te piękne zdjęcia. Dalej była wygrana Groenewegena na etapie sprinterskim, no i później mieliśmy czasówkę. I ta czasówka była rzeczywiście testem, bo tutaj miało się okazać, czy Jonas Vingegaard jest w stanie pojechać taką czasówkę kosmiczną jak w zeszłym roku. Nie był w stanie. To, że wygrał Remco Evenepoel, nie było niespodzianką. To jest w końcu mistrz świata w tej specjalności. On wie, jak jeździć takie czasówki. To nie była jakaś trudna górska czasówka, tam był ten jeden podjazd, ale to było dla czasowców. No i Remco Evenepoel potrafił to wykorzystać. Tadej Pogacar no nie wygrał etapu, ale pojechał naprawdę znakomicie. Był drugi. No i zastanawialiśmy się, co zrobi Jonas. A Jonas od początku jechał słabiej i od Evenepoela, i od Pogačara, a na końcu okazało się, że przegrał także z Primożem Rogliczem. No i myślę, że to był taki znak, że jednak ta forma Jonasa w tym momencie to nie jest jeszcze ten top. Wszyscy czekają na to, co będzie w trzecim tygodniu. I no, zaraz jeszcze przy etapie o szutrach o tym powiem, bo ja mam wrażenie, że ta taktyka, którą krytykowali No i Remco tak bezpośrednio w takich dosyć ostrych słowach i pośrednio także Pogacar, no wynika właśnie z tego, że cała ekipa Visma Lease a Bike wie, że to jeszcze nie jest ten Jonas, że to jeszcze nie jest Jonas, który byłby w stanie rywalizować z Pogacarem, a może i z Evenepoelem, chociaż Pogacar twierdzi, że Visma właściwie lekceważy wszystkich rywali poza nim, patrzy tylko na niego i pod niego dostosowuje swoją taktykę. Ale to już przeszedłem do szutrowego etapu, a wcześniej mieliśmy jeszcze ten etap kolejny wygrany przez Biniama Girmaya. I te szutry, które miały tak naprawdę, no być może nawet już gdzieś zadecydować o losach tego wyścigu. I chcieli to zrobić i Remco Evenepoel, i Tadej Pogacar. Obaj na tym etapie atakowali. No ale widzieliście, co się działo. Remco nie był w stanie odjechać Pogacarowi. Pogacar nie był w stanie odjechać czy to Jorgensenowi, czy samemu już Vinigo. Więc, a Vinigo z kolei nie chciał współpracować z nimi. Nie chciał popracować nad tym, żeby zgubić resztę rywali, bo widzieliście, jakie problemy miał i to nie pierwszy raz w tegorocznym wyścigu Primož Roglič. Dobrze pojechał czasówkę, owszem, ale widzieliście, co było na Galibie i widzieliście, co było na etapie szutrowym. Każdy atak Evenepoela i Pogacara bez odpowiedzi Primoża Rogliča. No i nie wiem, czy to jest... Nie wydaje mi się, żeby to było wykalkulowane. Wydaje mi się, że po prostu Roglič nie jest w tej chwili w rewelacyjnej dyspozycji. I ta trójka chciała mu odjechać. Znaczy dwójka chciała mu odjechać, bo Vinigo bronił swojej pozycji, nie dawał zmian. Ale i Evenepoel, i Pogacar chcieli to wykorzystać. Oni chcieli zostawić Rogliča, oni chcieli nadrobić nad pozostałymi rywalami, żeby tam już nikt nie był blisko, żeby oni mogli to wszystko rozegrać między sobą. No ale przez ten brak współpracy to się nie udało. Swoją drogą dziwne było to, co się stało z tą drugą grupką, która skoczyła na tym etapie, bo przecież tam był i Mathieu van der Poel, był tam Girmay, było tam kilku innych znakomitych kolarzy i oni nie byli w stanie dojść tej ośmioosobowej ucieczki, która uciekała praktycznie od startu. I ta piękna końcówka, w której najszybszy był Anthony Turgis, kolejne, trzecie już francuskie zwycięstwo w tym wyścigu. I myślę, że no ten etap właśnie pokazał nam, że będą ataki, ale też Francesco Moser, który komentuje ten wyścig dla włoskiej La Gazzety, powiedział: Pogacar jedzie na 90%. Pogacar cały czas zostawia sobie rezerwę właśnie na kolejne etapy, właśnie na ten trzeci tydzień, bo on też no, przypuszcza, że Vinigo może dojść do tej swojej najwyższej dyspozycji i on wtedy też będzie musiał być na to gotowy. Także być może, jeśli te ataki Pogacara są na razie na 90%, no to robią swoje, bo kto ma żółtą koszulkę? No Tadej Pogacar ma żółtą koszulkę po pierwszym tygodniu. Jeśli spojrzycie na klasyfikację generalną, no to te różnice są w tej chwili Już dosyć spore, bo 33 sekundy straty Evenepoela, minuta 15 już Vinigo, minuta 36 Rogliča, który się cały czas broni, ale no jednak ta strata jest coraz większa. No, Ayuso i Almeida są także cały czas wysoko, ale oni oczywiście tutaj będą pomagali Tadejowi Pogaczarowi. Carlos Rodriguez już ze stratą 2 minut i 31 sekund. Mikel Landa no też pomaga oczywiście Remco Evenepoelowi, ale jest ciągle w pierwszej dziesiątce. No i Derek Gee, który jedzie bardzo dobry kolejny wyścig, ale to już są ponad 4 minuty, podobnie jak Matteo Jorgensona, czyli nie ma w Visma Lease a Bike jazdy na dwóch liderów. Jednak ta strata Jorgensona jest już zbyt duża i widzimy, jak pracuje Jorgenson dla Jonasa Vingegaard. To jest jazda na jednego lidera. Czyli wyczyściła nam się sytuacja w klasyfikacji generalnej, dosyć szybko nam się ta klasyfikacja ułożyła i teraz trzeba szukać kolejnych miejsc, gdzie będzie można przewagę powiększać albo gdzie będzie można coś odrabiać do Tadeja Pogačara w tej chwili, bo on przecież jest liderem. No i myślę, że o ile na kolejnym etapie takiej okazji nie będzie, bo to będzie etap raczej dla innych kolarzy, 187 km, ale w zasadzie płaskiego terenu z taką jedną niewielką hopką przed finiszem, no ale myślę, że tutaj raczej ci mocniejsi sprinterzy powinni wytrzymać, a potrafi to wytrzymać i Girmay, i Philipsen, więc myślę, że tutaj możemy mieć bardzo ciekawą walkę. Kolejny etap, no tu już może być ciekawiej, bo tutaj tak od 150 mniej więcej kilometra, zobaczcie, tutaj cały czas jest góra-dół, jest sporo podjazdów, sporo takich ścianek, na których można atakować. No wiemy, że takie ścianki lubią i Evenepoel, i Pogačar. Być może któryś z nich spróbuje tutaj zaatakować. Nie lubi takich ścianek Vingegaard, więc to nad nim mogą mieć przewagę. Kolejny etap 12, no to będzie znów etap raczej dla sprinterów, podobnie jak etap 13, gdzie jest jeszcze bardziej płasko, w końcówce dwie premie czwartej kategorii, ale to nie powinno mieć znaczenia. No i będziemy czekać na etap 14. Na etapie 14 mamy Tourmalet, mamy Dancizon i mamy Saint-Lary-Soulan, Pla d'Adet, świetnie nam się kojarzące podjazdy i to są naprawdę, słuchajcie, trudne podjazdy, bo tutaj no, już zdecydowanie górale będą mogli wykorzystać swoje możliwości. Na Tourmalet mamy 19 km podjazdu, 7,4 średnio, a są i bardziej strome momenty. No, na Pla d'Adet mamy ten początek przede wszystkim bardzo trudny, gdzie tutaj jest prawie 12%. W sumie to jest 10 km 600 metrów podjazdu, 8% średniego nachylenia, więc naprawdę etap 14 no, powinien znów być takim kolejnym szlifem tej klasyfikacji generalnej. Także no, liczę na to, że jednak ta walka rozgorzeje na dobre, no bo na razie tak próbują. Próbuje Pogačar, próbuje Evenepoel, szukając swojej szansy, szukając sekund, ale jeszcze na razie to jakichś bardzo dużych różnic w klasyfikacji generalnej nie przyniosło. Mieliśmy jedną kuriozalną sytuację na tym wyścigu. Julien Bernard ukarany za Za całusa z żoną. Słuchajcie, no to jest takie kuriozum, że ja nie mogłem uwierzyć, jak to przeczytałem. Kolarz, który jedzie w swoim rejonie, jest cały jego fanklub, są wszyscy przyjaciele, jest rodzina, jest fetowany, są transparenty, no wszyscy po prostu przyszli tam dla niego i przyszła jego żona z dwuletnim dzieckiem na ręku po to, żeby on to dziecko ją ucałował i on za to zostaje ukarany i to jeszcze gdyby go ukarano, nie wiem, za zatrzymanie się podczas jazdy indywidualnej na czas, no dobra, no ale on został ukarany za zepsucie wizerunku kolarstwa. No słuchajcie, jeśli ktoś tu psuje wizerunek kolarstwa, to sędziowie, którzy ukarali Francuza. Takie rzeczy nie powinny się zdarzać, bo co my chcemy zbudować w ten sposób? Co chcą zbudować organizatorzy? Co chcą zbudować sędziowie? Jaki wizerunek kolarstwa? Takiego kolarstwa, które już zupełnie zapomina o człowieczeństwie? Takie kolarstwo, myślę, nie będzie się podobać nikomu. No i mieliśmy też człowieka choinkę na przykład przy trasie tegorocznego Tour de France. Zresztą muszę powiedzieć, że kibice znów no, imponują. Imponują inwencją. Oczywiście niektórzy zapominają o tym, że tam kolarze są najważniejsi, ale generalnie myślę, że to kibicowanie na razie jest w porządku. Jest kolorowo, jest głośno, jest mnóstwo ludzi przy trasie i tak będzie aż do samego końca wyścigu, a oczywiście największe tłumy będą w górach, a więc no, na tym 14. etapie na pewno już zobaczymy tłumy na podjazdach i myślę, że z kolei te tłumy nie będą zawiedzione tym, co zaprezentują kolarze, bo ten pierwszy tydzień pokazał, że no, są tacy, którzy chcą. Ten Abrahamsen niesamowity, słuchajcie, też warto go zauważyć, bo to jest kolarz, który no szaleje, szaleje, atakuje, ucieka, walczy o koszulkę najlepszego górala. Naprawdę bardzo mi się jego jazda podoba. Kiedy będą kolejne nieregularniki? No wtedy, kiedy się będzie coś działo i wtedy, kiedy będę miał czas, żeby je nagrać, ale myślę, że teraz trochę tego czasu będzie, więc będą się kolejne pojawiały. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania kanału. Zapraszam też oczywiście na relacje ze wszystkich kolejnych etapów. Zapraszam Was do oglądania zdjęć Szymona Gruchalskiego, bo naprawdę warto i będzie ich więcej także w moich filmach. Także do usłyszenia, kiedy znowu coś się na tym wyścigu wydarzy, a myślę, że to będzie już wkrótce.